No i halo, halo. Witam ponownie. 2024 dobiega końca, a więc czas na krótkie podsumowanie. A więc 2024 to przede wszystkim powrót do roweru. No i gravel to był strzał w dziesiątkę. Zdecydowanie to było to, czego mi brakowało od rowerów z czasów lat 90. I znowu mam fan z jazdy. Kolejny ważny element to uruchomienie kanału. W cyfrach 2024 to ponad 4000 km. Trochę mało, ale biorąc pod uwagę, że gdzieś tam jeździłem od drugiej połowy czerwca, to i tak chyba całkiem nieźle. No jak do tej pory udaje się spełnić założenie, czyli co miesiąc minimum 500 km. No a jakie plany? No to przede wszystkim dalej będziemy rozwijać kanał. Na pewno chciałbym się doposażyć trochę sprzętu, jakiś komputer, żeby w końcu składać filmy na komputerze, nie na telefonie. Fajnie byłoby wyposażyć się w jakiegoś drona. No i super byłoby ogarnąć gdzieś kamerkę DJI Osmo, która współpracuje z mikrofonem bez żadnych dodatkowych adapterów. Także to są takie plany sprzętowe, aby kanał dla Was dalej rozwijać. Plany wyprawowe, no to to, czego mi zabrakło w 2024, czyli dużo bikepackingu. No i z planów to w maju na pewno ten szlak Orli Gniazd, do którego w 2024 podchodziłem już dwa razy. Raz Marcinowi pękła rama, drugi raz ja złapałem trzy pany, skończyły się japony, dętki, przepraszam. I trzeba było wracać, więc na pewno to chcę przejechać w maju. W czerwcu jedziemy nad Adriatyk, z Bytomia nad Adriatyk do Gado, czyli najpierw z Bytomia do Salzburga, a potem z Salzburga, Alpe Adria do Gado nad Adriatykiem, również z Marcinem. No i mam nadzieję, że to dojdzie do skutku. Z takich planów jeszcze to jest szlak Nysa-Odra połączony z R10. No i więcej jakichś takich planów już zaplanowanych nie mam, ale na pewno coś tam jeszcze wyjdzie. Zawody to kolejna rzecz, której brakło w 2024. No i tutaj mam na oku dwoje zawodów. W maju u Kowala 300 km. Myślę, że będzie super, znając kowalowe trasy, to na pewno będzie dobrze. No i we wrześniu taki trójwyścig, 3 razy po 200 km na Jurze. Także mam nadzieję, że uda się to zrealizować.
Jakie plany rowerowe? No a więc sam rower. Zdecydowanie po przygodach z dętkami przechodzimy na tubeless. Także na pewno będą bez dętki. Na pewno troszkę szersza opona, 44 mm. Opony już są, mleko już jest, wentylki są. Także będziemy to na pewno montować. Także wejdą Tufo Thundero HD 44 mm zalane mlekiem orange. Także myślę, że będzie na wypasie. Kolejna modyfikacja, którą na pewno chciałbym zrobić, to zmienić napęd. Klamkomanetki Rivale ASX etapy. Przerzutka tylna Eagle na kasecie 1052. Korba z pomiarem mocy. Myślę, że 40 w owalu. I to na chwilę obecną by wystarczało, aczkolwiek prawdopodobnie z tymi korbami będzie tak, że tych zębatek będzie kilka i będą wymieniane w zależności od potrzeby, od 38 do 42, zależy od terenu, na jakim będę się poruszał. Mam nadzieję, że to się uda zrealizować, bo to jest niemały koszt, ale zobaczymy. Kolejnymi modyfikacjami, które chciałbym zrobić, to jest wymiana mostka na troszkę krótszy z antyszokiem i wymiana kierownicy na karbonową płaską. Myślę również o wymianie sztycy na karbon. No i marzenie chyba każdego rowerzysty, czyli siodełko od Bronxa. Z takich marzeń to jeszcze bardzo fajnie byłoby dostać jakiś konkretny zestaw bardzo fajnych kół karbonowych. No nie ukrywam, chciałbym, droga zabawa. No i mając wybierać koła czy napęd, jednak wybieram napęd, gdyż brakuje mi trochę tych przełożeń, zwłaszcza w górach. No ale tak, koła są gdzieś tam na liście życzeń. Zobaczymy. A z takich wymarzonych rowerów na chwilę obecną dwa. Albo nowy Canyon, to jest jedna opcja. A druga opcja mojego wymarzonego roweru to jest nowy Rondo Route CF Loco, bajeczka, karbonik. Rower ma wszystko, co chce. Także to są takie dwa rowerowe marzenia. No niestety raczej nie do spełnienia. No ale zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie. Także dzięki wszystkim za 2024, 200 subskrybentów od zera w te kilka miesięcy. Uważam, że super. Mam nadzieję, że w 2025 dobijemy do 1000. Zostańcie ze mną, zapraszajcie znajomych, polecajcie kanał. Na pewno będzie coś ciekawego. Być może będą konkursy, być może będzie coś do wygrania.
No i w dalszym ciągu kontynuujemy bytomskie ustawki szutrowe. Tak, zaczęliśmy od listopada, czyli ciężki termin, ale na każdej ustawce ktoś się pojawił. Co miesiąc jedna sobota, parę kilometrów, zależnie od warunku. Informacje będą na bieżąco na kanale. Oglądajcie zakładkę społeczność, tam się te informacje pojawiają. No ja co, jadę dobijać do 500 km w grudniu, tak żeby utrzymać pasę co najmniej 500 km co miesiąc. I mam nadzieję, że w 2025 również się to uda zdobyć. A więc co? Widzimy się w 2025. Zresztą ten filmik oglądacie 1 stycznia. No to do zobaczenia na rowerze oczywiście. Cześć!